Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam Was dzisiaj na recenzję obudowy od SilentiumPC PAX 70. Co ciekawe, to jest pierwsza dopiero teraz wyciszana obudowa tego producenta. Zapraszam na jej test. Obudowa SilentiumPC PAX 70 wspiera standardy płyt od ATX w dół. Cały front to drzwiczki wykonane ze szczotkowanego tworzywa. Na dole widoczne jest tylko małe logo producenta. Po ich otwarciu widzimy miejsce na dwa napędy 5,25 cala oraz siateczkowy filtr przeciwkurzowy. Jego montaż i demontaż są naprawdę dziecinnie proste, za nimi są dwa 120 mm wentylatory Sigma Pro. Co więcej, mamy tutaj także dwa kontrolery prędkości obrotowej wentylatorów. Obydwa panele są płaskie, bez dodatkowych przetłoczeń. Grubość blach, z jakich są wykonane, to około 0,7 mm. No tutaj udało mi się złapać tam około 7,1, natomiast tu zobaczmy 7, równo 7, 0,7 mm. Oczywiście są to panele wyciszane, pokryte dodatkowo matą, która wygłusza wnętrze obudowy. Na topie mamy czytnik kart SD, microSD, 4 porty USB, z czego 2 3 0, wyjście do mikrofonu słuchawkowo oraz przycisk power. Pozostała część topu już metalowa zajęta jest przez tutaj na wstępie dwie takie zaślepki jak Fractal Design Define R5, także wyciszane, wykonane z tworzywa. System wentylacji modularnej. Możemy tu zainstalować dwa wentylatory 120 lub 140 mm. No i wtedy instalujemy sobie także filtr siateczkowy na magnes przeciwkurzowy chroniący wnętrze naszej obudowy. Całkiem to jest przyzwoicie spasowane. Na dole mamy dwie duże 3 cm nóżki, ale z kiepskiej jakości, przyklejonymi takimi elementami. No i niestety filtr siateczkowy przeciwkurzowy instaluje się dosyć ciężko. Z tyłu mamy całkiem sporo miejsca na instalację, na aranżację okablowania, bo to jest nawet 3,5 cm przez większość miejsca. Są liczne otwory, a także uchwyty do opasek kablowych. Niestety nie ma gumowych kołnierzy. Mamy także wycięcie w traju, niestety niekompatybilne z wszystkimi płytami głównymi. Od dołu mamy dostęp do dwóch zatok 3,5 calowych, w których można także zainstalować dyski 2,5 calowe. Montaż oczywiście beznarzędziowy. Na pozostałą część zajmuje także miejsce na zasilacz.
Wejdą tu całkiem duże konstrukcje, przykładowo ten testowy Be Quiet to jest około, dajcie mi tylko miarkę przyłożyć, to jest około 19 cm, z tym, że pamiętajcie, to jest zasilacz semimodularny, więc jeszcze jego długość troszeczkę przeciągają te wtyczki, no i wtedy robi tu się niestety już dosyć ciasno, warto przewody przypiąć przed włożeniem zasilacza. Mamy tutaj także dedykowaną zatokę na jeszcze dodatkowy napęd 2,5 calowy. W środku widać już dwa miejsca na napędy 5,25 cala. Niestety montaż też jest taki dosyć chybotliwy jak w Gladiusie M35. Dwa dodatkowe miejsca na napędy 2,5 calowe. Tutaj są widoczne te wentylatory Sigma Pro. Można tu zainstalować także chłodnicę do chłodzenia cieczą do 360, przy czym pamiętajcie, że zestaw z wentylatorami nie może być grubszy niż około 7 cm. Na dole mam oczywiście tą komorę, którą widzicie. Tu są przepusty do przeprowadzenia przewodów. Miejsca na instalację chłodzeń powietrznych jest naprawdę dużo, bo to jest 17,5 cm. Spore tutaj kulery wejdą, nawet dwuwieżowe. No i podobnie ma sprawa się w przypadku chłodzeń czy w ogóle kart graficznych. Bez problemu zainstalujecie tutaj karty do 39 cm, a po wykręceniu wentylatorów nawet do 415 mm. Z tyłu mamy dodatkowy wentylator Sigma Pro też 120, a na topie są dwa przepusty przy topie do kabla EPS. Niestety miejsca tu jest mało, to jest tylko 2,5 cm, także tu już żadne chłodnice nie wejdą. Dobra, słuchajcie, o samej obudowie już wiem w zasadzie całkiem dużo. Czas teraz przejść do konkretu, czyli do testów, do tego, jak ta obudowa sprawdza się w praktyce. I zanim przejdę do wyników testów pomiaru temperatur dla wnętrza obudowy, dla karty graficznej oraz dla procesora i także oczywiście to, co najważniejsze w tym przypadku, czyli pomiarów głośności sonometrem, kilka słów na temat takiego praktycznego spojrzenia na tą obudowę, jak mi się składało w niej komputery tak naprawdę. No, natomiast na razie widzicie tylko ten właśnie testowy. Przede wszystkim bardzo dobra jakość wykonania. Tutaj nie mam nic do zarzucenia producentowi i dla mnie z czysto praktycznego punktu widzenia ogromny plus przede wszystkim za naprawdę ogromną ilość miejsca do aranżacji okablowania. Mimo tego, że te panele nie posiadają żadnych przetłoczeń, to bez problemu można tutaj poukładać wiązki, nawet jeżeli ten zasilacz nie jest zasilaczem modularnym i posiada zwykłe okrągłe przewody, zwykłe okrągłe wiązki. Jeżeli chodzi o ilość miejsca w środku, moi drodzy, na zasilacz, gdzie też dostęp mamy od tyłu, tego miejsca jest dosyć dużo. Natomiast jeżeli będziecie instalowali zasilacze dłuższe, jak chociażby ten Be Quiet, który jest tutaj w platformie testowej, warto pomyśleć, ile przewodów będziecie potrzebowali i najpierw je podłączyć, ponieważ przy dłuższych zasilaczach tam się robi dosyć mało miejsca, tam się wąsko robi i będziecie mogli mieć problem z podpinaniem tych wtyczek. Tym bardziej, że tego koszyka na napędy 3,5 oraz 2,5 calowe nie jesteście w stanie wyjąć, nie jesteście go w stanie przesunąć. Jeżeli chodzi o ilość zatok, to tak naprawdę na dzień dzisiejszy myślę, że ona jest wystarczająca. Fakt faktem, że to są tylko dwie zatoki 3,5 calowe. Zdecydowanie więcej jest miejsca na zatoki 2,5 calowe, no ale to chyba nikomu nie powinno w dzisiejszych czasach przeszkadzać, przynajmniej większości osób.
Natomiast co do miejsca już tego roboczego, tam gdzie jest płyta główna, tam gdzie mamy procesor i tak dalej. Przede wszystkim dużo miejsca na karty graficzne. Producent podaje w swojej specyfikacji te 415 mm, ale zwróćcie uwagę, że to jest tak jak mierzyłem, tak jak Wam pokazywałem, bez tych dwóch wentylatorów, które są już tutaj na dzień dobry przez producenta zainstalowane, a przynajmniej bez jednego, tak żeby nie przeszkadzał w instalacji tak długich akceleratorów. Natomiast też weźcie pod uwagę, że no, widzieliście taką kartę na co dzień? Ja nie. Także tutaj przede wszystkim te karty są zdecydowanie krótsze, to jest 30 parę centymetrów i najmniejszego problemu nie ma, żeby takie karty instalować bez konieczności wyjmowania tych wentylatorów. Obudowa jest dosyć szeroka, więc mamy tutaj dosyć dużo miejsca również na instalację chłodzeń powietrznych, bo to jest nawet ponad 17 cm. Ze spokojem wejdą Wam do tej obudowy, więc także duże dwuwieżowe schładzacze. Moim zdaniem kwestia naprawdę wystarczająca. Trochę mało miejsca jest niestety na topie obudowy, to jest tylko 2,5 cm. Jeżeli weźmiemy wentylatory o standardowym profilu, zdejmiemy oczywiście zaślepki, założymy sobie filtr przeciwkurzowy, no to tam robi się naprawdę ciasno, dlatego jeżeli będziecie także instalowali duże chłodzenie, to ja polecam najpierw zainstalować samą płytę główną z procesorem, oczywiście z pamięciami, ale bez samego radiatora chłodzenia i bez wentylatorów i popodpinać sobie wszystkie przewodziki, poprzykręcać oczywiście całą płytę główną, bo jak będziecie mieli duży schładzacz, to tam się zrobi naprawdę ciasno. Moi drodzy, no to przechodzimy sobie teraz do testów. Na początku zacznę może od temperatury w obudowie. Temperatura otoczenia podczas testów wynosiła niestety prawie 25 stopni Celsjusza, dokładnie tam 23 z małym kawałkiem, więc temperaturę 25 stopni w obudowie we wnętrzu dla zestawu nieobciążanego można śmiało uznać za naprawdę wynik rewelacyjny. Natomiast to nie jest najniższa temperatura, bo niższą temperaturę zanotowałem na przykład w obudowie Phanteks Pro M. Aha, i teraz jeszcze bym zapomniał. Bardzo ważna kwestia na temat metodyki testu. Moi drodzy, zmieniłem trochę tą metodykę testu, powtórzyłem testy także wcześniej dwóch obudów, Gladiusa M35 oraz Silent Base 600. Z uwagi na to, że od teraz po prostu nieważne, czy obudowa będzie miała wbudowany kontroler prędkości obrotowej, czy nie, wszystkie wentylatory będą podpinane bezpośrednio do płyty głównej. Będzie po prostu to, wydaje mi się, bardziej miarodajne właśnie jeżeli chodzi o kulturę pracy, no ale także przy okazji też temperatury, chociaż z tym nie do końca, bo wiadomo, że jeżeli będziemy mieli podłączone te wentylatory pod kontroler, to niezależnie od płyty głównej możemy sobie zwiększyć ich prędkość i automatycznie kosztem kultury pracy zyskujemy lepsze temperatury. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, zmieniając testy właśnie w ten sposób. Dla mnie nie będę ukrywał, że jest to po prostu wygodniejsze, bo tutaj nie muszę się silić odnośnie chociażby wniosków, bo później wychodzi na przykład, że obudowa wyciszana potrafi być głośniejsza od obudowy niewyciszanej, no ale rzadko kto ma uszy otwarte i słucha, słyszy, że mówiłem po 5 razy, że wynik wychodzi taki, ponieważ tu był kontroler prędkości obrotowej i dla zestawu obciążanego te wentylatory pracowały na maksymalnych obrotach. No okej, bo znowu trochę odpłynąłem. Lecimy sobie dalej, moi drodzy. Pod obciążeniem we wnętrzu obudowy zanotowałem 45 stopni Celsjusza.
<clears throat> Przepraszam. Jedyną obudową cieplejszą był Silent Base 600. Tam były 46 stopni Celsjusza i to jeszcze bym chciał zanotować przy troszeczkę niższej temperaturze otoczenia. No i teraz kolejna sprawa, czyli temperatury na początku dla procesora. 32 stopnie dla zestawu obciążanego to jest drugi najwyższy wynik w kolejności. No tutaj nie ma czym się PAX M70 czym pochwalić. Cieplejszy znowu był tylko Silent Base 600, natomiast on był dużo cieplejszy, bo 10 stopni aż, 42 stopnie Celsjusza. No tam widać ta wentylacja do góry przy topie obudowy jest po prostu jeszcze gorsza. I to samo potwierdza się dla zestawu obciążanego. 76 stopni dla Silent Base 600 i 71 dla obudowy od SilentiumPC, czyli tutaj jest ciepło, natomiast jest chłodniej niż w przypadku Silent Base 600. Co ciekawe, Gladius M35 także zanotował 71 stopni. O, to taka ciekawostka. Natomiast w przypadku Phantexa Endo Pro M, no tutaj 65 stopni, ewidentnie najchłodniejsza obudowa i również Phanteks miał najniższą temperaturę procesora dla zestawu nieobciążanego. Zostaje nam jeszcze temperatura karty graficznej. Moi drodzy, maksymalna temperatura 71 stopni Celsjusza. I tutaj w zasadzie niezależnie prawie że od zestawu, wszystkie obudowy miały bardzo podobne te temperatury. Najcieplejszy, co ciekawe, okazał się Gladius M35, który przecież nie jest obudową wyciszaną, natomiast to były tylko 72 stopnie. Ja tak analizując te wyniki doszedłem w końcu do wniosku, że prawdopodobnie wynika to z tego, że Gladius M35 jest obudową najwęższą. Przez to tu mamy dosyć długą tą kartę graficzną, 30 cm. Robi nam się zdecydowanie mniej miejsca na obieg powietrza w tej dolnej części obudowy, zwłaszcza w obudowach takich dwukomorowych, jak właśnie M35, jak właśnie PAX. Mamy pogorszone te warunki cyrkulacji w tej dolnej części przy karcie graficznej, która automatycznie w związku z tym, że jest węższa obudowa, zajmuje więcej powierzchni, więc podejrzewam, że przez to ten jeden stopień wyżej, no ale też trzeba brać pod uwagę, że ten jeden stopień to taka dokładność też błędu pomiarowego. Najchłodniejszy znowu okazał się Phanteks Ento Pro M. A to jest ewidentnie najlepiej wentylowana obudowa z tych wszystkich trzech, natomiast co ciekawe, PAX 70 nie wypada najgorzej. I teraz to, co najważniejsze chyba dla obudowy SilentiumPC, czyli kultura pracy. Mamy do czynienia z obudową wyciszaną, no i w końcu jak to wypada faktycznie w praktyce. No tutaj brawa, słuchajcie, brawa naprawdę dla SilentiumPC, bo producent zrobił niezłą robotę. Jest to w tej chwili druga najcichsza obudowa w zestawieniu. Była cichsza obudowa, to była właśnie Silent Base 600, ale Silent Base 600 była też obudową cieplejszą. No niestety, ja zawsze to podkreślam, cudów nie ma, coś za coś. Albo mamy obudowę cichą, albo mamy obudowę chłodną. No i tutaj mamy po raz kolejny potwierdzenie tego. Przy czym chciałbym także zanotować, że różnice były no dosyć nieduże, bo 34,6 dB wartość minimalna, którą widzieliście dla zestawu nieobciążanego. Przy tle na poziomie 34,2, 34,3 dB No, mamy naprawdę bardzo, bardzo cichy zestaw. A dla zestawu obciążanego ta różnica jest jeszcze mniejsza, 34,9 dB. No, wentylatory na karcie graficznej, co zresztą też można zobaczyć nawet na screenach na portalu WavePC z programu, słuchajcie, MSI Afterburner, kręciły się wyraźnie szybciej, automatycznie karta też jest głośniejsza, a obudowa była w stanie to bardzo dobrze wyciszyć. Także tutaj jeszcze raz naprawdę duże brawa dla producenta. Podsumowując, moi drodzy, dla Paxa 70 lecą dwa odznaczenia, to jest rekomendacja i to jest dodatkowo jeszcze, moi drodzy, wyróżnienie opłacalności. Za niecałe 300 zł dostajecie obudowę, która jest bardzo dobrze wykonana. Naprawdę to jest niewiele elementów, do których można się przyczepić, no, chociażby, nie wiem, dostęp do filtra przeciwkurzowego pod zasilaczem, brak na przykład gumowych kołnierzy na przepustach do aranżacji okablowania, ale to są tak naprawdę szczegóły i myślę, że tutaj za to chyba nie ma co ganić jakoś specjalnie tej obudowy, no bo to byłoby już naprawdę masakryczne w tym momencie czepialstwo. Jest tutaj wiele elementów, które spodobają się przyszłemu nabywcy. Jestem tego pewien, zwłaszcza solidność wykonania. Obudowa waży ponad 8,5 kg. No to jest kawał dobrej obudowy. Ode mnie, moi drodzy, to jest na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Pamiętajcie, że aktualne ceny oraz dostępność tej obudowy znajdziecie w opisie tego filmu, a osoby zainteresowane zapraszam również na portal WavePC, gdzie znajduje się pełna wersja tekstowa z wszystkimi wykresami, metodyką, platformą testową właśnie obudowy SilentiumPC. Cześć, hej!